Dzień dobry. Jeśli mnie oglądacie, to znaczy, że już wstaliście. Film rusza 1 stycznia o północy, w związku z tym składam Wam na początku najlepsze życzenia nowego roku, tego, żebyście w tym roku mocno doświadczali Pana Jezusa, ale też żebyście mocno doświadczali swojego życia, żeby to życie rzeczywiście Wam smakowało i żeby było zdrowe. Więc tego Wam życzę w tym nowym roku. Jeśli ktoś tu się pojawił po raz pierwszy, to witam na kanale Grzegorza Kramera, Jezuity. Dzielimy się tutaj razem Słowem Bożym. Mówię razem, dlatego że zapraszam do komentowania i w komentarzach do tego, żeby się dzielić tym, co się w Was dzieje po przeczytaniu słowa, po wysłuchaniu tego komentarza. Dzisiaj mamy bardzo ciekawe słowo, bo mamy słowo o błogosławieństwie i też chciałbym Wam tego życzyć, żeby Wam Pan błogosławił, ale też żeby ludzie Wam błogosławili. A wiecie, błogosławieństwo to nie jest tylko kwestia tego, że ktoś zrobi krzyżyk, ale błogosławieństwo to jest błogosławić, dobrze mówić. Pan Bóg nad nami wypowiada dobre słowo z samego początku tego roku i warto, żebyśmy też błogosławili, bo błogosławić może każdy, może też każdy złorzeczyć, a błogosławić to znaczy wypowiadać dobre słowo nad drugim człowiekiem. I tego też Wam życzę, żeby w tym roku ludzie wypowiadali nad wami, o was, do was dobre słowa, no i w drugą stronę, żebyście i wy potrafili, chcieli i pragnęli rzeczywiście mówić dobre słowa innym ludziom. Chciałbym dzisiaj na początek roku, żebyśmy się skupili generalnie na Ewangelii, dlatego Was zachęcam, jak zawsze, pamiętacie, na dole jest link do Ewangelii. Ewangelia jest nam znana, tym bardziej, że jesteśmy po Bożym Narodzeniu, więc osłuchaliśmy się o tym, co tam się wydarzyło w tym Betlejem, więc może tak być, że jak zobaczycie, tak, bo tak jak patrzymy na tekst, nie, no to od razu mniej więcej kumamy, co w tym tekście jest i możemy nie czytać. Dlatego bardzo Was proszę, przeczytajcie tekst, bo może on Wam powie coś totalnie innego niż to, co ja Wam powiem za chwilę. Chciałbym dzisiaj zacząć od cytatu człowieka, za którego wczoraj dziękowałem, od Franciszka. Franciszek kiedyś powiedział takie zdanie, posłuchajcie. Dobro zwycięża nad złem, nawet jeśli w pewnych momentach może wydawać się słabsze i ukryte.
Zapamiętajcie sobie ten tekst, bo on będzie nam trochę gdzieś dzwonił w tym, co będę mówił dzisiaj, co sobie przygotowałem i czym chciałbym się z wami podzielić. I tak jak powiedziałem, przyzwyczailiśmy się do tego obrazu bożonarodzeniowej szopki, tak, że mamy tam Jezusa, mamy tam Józefa, Maryję, Towarzystwo Jezusowe, czyli woła i osła i całą tą resztę. To wszystko jest dla nas oczywiste. My już nawet nie tyle wierzymy, że Bóg tak się objawił, co wiemy, że Bóg tak się objawił, no bo taka jest nasza wiara, tak czytamy w Biblii, tak nam opowiadają przez pokolenia różni ludzie, od najbliższych do dalszych ludzi, że tak się wydarzyło. Ale warto, czytając te opisy, i warto sobie zadać takie pytanie, czy tamci ludzie, którzy wtedy to przeżywali, choćby ta ekipa z dzisiejszego fragmentu Ewangelii, czy oni byli na to gotowi? Czy oni to rozumieli? Czy dla nich to było oczywiste? Pasterze, którym Bóg się objawia, czy oni byli gotowi na to, że siedząc na tych pastwiskach w nocy, prawdopodobnie śpiąc, ich owce gdzieś tam też zazwyczaj wtedy też spały, więc jest cisza, słychać tylko chrapanie współtowarzyszy. Nagle rozbłyska światłość i słyszą: nie bójcie się, chłopaki. Czy oni byli na to gotowi? A Maryja i Józef, no jakby główni bohaterowie tego wydarzenia, czy oni byli gotowi na to dziwne poczęcie, które do dzisiaj jest dla wielu ludzi kontrowersyjne, które jest przez jednych wyśmiewane, innych, że tak powiem, zmemowane, dla innych jest przedmiotem wiary, największej czci, a więc bardzo różne w społeczeństwie, w ludziach budzi reakcje. Czy oni byli na to gotowi? Ewangelista dzisiaj zauważa, że Miriam, matka Jezusa, rozważała wszystkie te rzeczy w swoim sercu. Rozważała, bo nie rozumiała tego, co się wydarzyło. Jakby nie ma się co temu dziwić, no bo nagle ta skądinąd młoda dziewczyna stała się bohaterką jakichś dziwnych wydarzeń, które totalnie ludzki mózg rozwalają na czynniki pierwsze. A więc warto sobie zadać dzisiaj to pytanie, czy oni to wszystko rozumieli? I dlaczego tak? Dlatego, że zobaczcie, ile jest takich wydarzeń w naszym życiu, nie tylko związanych z wiarą, ale w ogóle takich wydarzeń, sytuacji, w których totalnie nie wiemy, jak się odnaleźć. Nie wiemy, co one nam chcą powiedzieć, w jaki sposób powinniśmy się w nich zachować, co mamy robić. I wtedy może warto sobie zadać pytanie, kiedy przeżywamy coś takiego trudnego albo myślimy o czymś takim trudnym z naszej przeszłości, czy Bóg czasami nas nie upokarza, żeby nas zwrócić ku sobie?
Tak, użyłem słowa czy zwrotu Bóg upokarza. Dziwne, nie? Kramer mówiący o Bogu, który upokarza człowieka. Ale już to tłumaczę. Tak jak bohaterowie wszyscy dzisiejszej Ewangelii i w ogóle Ewangelii, tak i my dzisiaj, każdy człowiek wierzący w Boga, a szczególnie w chrześcijaństwie, ma o nim jakieś wyobrażenia. Choćbyśmy nie wiem, jak się zaklinali, to każdy w nas ma w swojej głowie taką szufladkę pod tytułem Bóg i jakoś sobie tego Boga wyobrażamy. To znaczy, może nie do końca jak on wygląda, bo jakby już wiemy w chrześcijaństwie, że to nie ma najmniejszego sensu, bo Bóg jest duchem, ale to, jak Bóg powinien działać, jak powinien mówić, w jaki sposób z człowiekiem się komunikuje, kto jest godny tego Boga, kto jest niegodny, w jaki sposób na pewno Bóg działa, a w jaki nie działa i tak dalej. Czyli mamy tego Boga jakoś poukładanego w tej szufladce pod tytułem Bóg i my wiemy, jaki on powinien być. My go sobie, podkreślam słowo sobie, opisujemy, tak? I to nam jakoś pomaga. Ale zobaczcie, czy nie jest tak czasami w naszym życiu i warto sobie to uczciwie jakoś przeanalizować, że Bóg czasami wymyka się tej naszej szufladce i działa obok. Nagle się okazuje, że Bóg działa w człowieku, który kompletnie według naszych opisów nie pasuje do tej układanki, albo działa w miejscu, w którym no nie powinien działać, no bo nie wiem, jest tam grzech ciężki na przykład, bo wydarzyło się tam coś złego. A więc Bóg wymyka się co jakiś czas naszym schematom, również tym oficjalnym bym powiedział. Stąd badamy na przykład cuda, bo Bóg sobie nagle wynajduje miejsce, czas, sytuację, w której działa, a my nie wiemy, co z tym zrobić. Powołujemy komisję, badamy to i znowu wracamy do tego samego, mówimy, że Bóg może albo nie może. I to jest trochę upokarzające dla naszego umysłu, dla naszego myślenia, dla naszej dumy. To jest trochę właśnie każące nam wyjść z takiego naszego bezpiecznego świata, w którym Bóg jest zaszufladkowany, bo my wiemy, tak jak tamci Żydzi z tamtego czasu wiedzieli, jak Bóg powinien działać. Czasem mówimy, że właśnie On na pewno tu nie działa, a tu na pewno działa. On działa w tej osobie, ale w tej na pewno nie działa. Tymczasem się okazuje, że jest inaczej. I oczywiście, że mamy teologię, mamy katechizm, mamy Pismo Święte, mamy te wszystkie fundamenty, które nam pomagają spotkać się z Bogiem, ale uwaga, to nie jest Bóg. Znaczy, z jednej strony my tak mówimy, że Bóg przez to zdanie, że co zwiążesz, będzie związane, a co rozwiążesz, będzie rozwiązane, mówiąc do Piotra, próbujemy przez to Pana Boga właśnie związać, ale to nie znaczy, że Bóg jest tylko i wyłącznie w tym. Bóg jest wszędzie. Bóg działa, jak chce. W każdym człowieku, w każdym pokoleniu, w każdym miejscu na świecie. Świetnie to widać szczególnie w dziennikach ludzi, którzy przeżyli na przykład Sybir i gdzie religia formalnie nie istniała, gdzie na przykład nie było struktur kościelnych, nie było księdza, a religia, wiara dokładnie przetrwała. <clears throat> I Bóg tam działał. Pomimo tego, że ludzie się nie spowiadali, pomimo tego, że nie przyjmowali sakramentów, Bóg tam działał. I nikt tego nie neguje w Kościele, bo oczywiście my to od razu oczywiście też wsadzimy do szufladki pod tytułem, że no właśnie nadzwyczajne warunki, ale to nam pokazuje i wiele innych świadectw. To jest też takie pytanie, no bo co, Bóg nie działa na przykład w kościele protestanckim? Działa, nie? I w związku z tym jakby trzeba nam wychodzić czasami z takiego naszego sztywnego myślenia, że tylko ja wiem, jak jest. Może wbrew oczekiwaniom i ludzkim opisom trzeba przyjąć, że Bóg jest naprawdę autonomiczny, jest niezależny od naszego ludzkiego myślenia. Od wcielenia, kiedy Jezus, znaczy Bóg w osobie Jezusa rozwala to nasze ludzkie oczekiwanie, że Mesjasz powinien to, to, to i tamto, przyjść stamtąd, być taki, objawić się w taki sposób, tymczasem objawia się w malutkim dziecku. A więc rozwala nam to myślenie. Pasterze nie byli godni tego wydarzenia. Pasterze nie byli ludźmi, którzy by zasługiwali na to, żeby być pierwszymi świadkami objawienia się tego, że Jezus przyszedł, że Mesjasz stał się człowiekiem, stał się kimś bardzo realnym, że przeszliśmy w etapie historii od oczekiwania do realizacji. Pasterze nie byli tego godni. Być może w takim ludzkim myśleniu godni byliby arcykapłani albo uczeni w piśmie. Tymczasem Bóg rozwala to myślenie ludzkie, upokarza to myślenie ludzkie i objawia się tym, którzy nie są godni. A to, że przecież Jezus rodzi się w Betlejem, jednym z najgorszych miejsc, czy to nie jest znowu upokarzające dla naszego myślenia? Oczywiście, że po 2000 lat my jesteśmy w cudzysłowie wyszkoleni religijnie, no i wiemy o tym, że Bóg kocha to, co pokorne i tak dalej. Ale słuchajcie, gdybyśmy to mieli przełożyć na nasze dzisiaj, Gdybyś miał przyjąć, gdybyś miała przyjąć, że Bóg rodzi się w miejscu, w rodzinie, która według naszych kryteriów jest, nie wiem, niekatolicka, albo nie postępuje według naszych jakichś tam religijnych powinności, rodzi się w jakimś miejscu, które jest zabite, jak my to mówimy, dechami, gdzie wrony zawracają, to co? Nie byłoby to dla nas w jakiś sposób upokarzające? A gdyby się tak Pan Bóg objawił w rodzinie, w której nie cierpisz, twoich sąsiadach, którzy cię wnerwiają od 10-20 lat i w tej rodzinie, w której wiesz, że jest źle, bo tam nie ma tego wszystkiego, co powinno być w katolickiej rodzinie. Może warto o tym dzisiaj pomyśleć, bo Bóg działa kiedy, jak i gdzie chce, w ludziach, przez których chce. I to jest takie fajne, jak się tego słucha, no bo to mi daje taką przestrzeń do tego, żeby powiedzieć sobie, no Bóg działa też przeze mnie. Tak, to jest piękne. Bóg działa przeze mnie. Ale jak sobie pomyślę, że Bóg działa przez tych wszystkich, którzy są przeze mnie z różnych powodów nielubiani, których najchętniej bym na przykład w kościele nie widział, albo w moim zakonie, no to już nie jest takie fajne, to już nie jest takie przyjemne. To, że w moim małym myśleniu, bardzo często wąskim myśleniu, bardzo często opartym właśnie na jakiejś, kiedyś wam mówiłem o wsobności, na takim myśleniu skupionym na sobie, że Bóg działa pomimo właśnie tego, że mi się wydaje, to to jest bardzo nieprzyjemne. Bóg działa przez ludzi, którzy według mnie są nieprzygotowani, którzy są według mnie niegodni, którzy nie postępują tak, jakbym ja chciał, żeby postępowali. No to to jest upokarzające dla mojego ludzkiego rozumku, takiego malutkiego rozumku, jak orzeszek. I to, że ja mam jakoś, nie wiem, na przykład świat sfokusowany na otwartość, tak? Taki mam łatki, liberał, otwarty, kościół otwarty i tak dalej. I wydaje mi się, że to jest jedyna słuszna droga, no bo tak trzeba, żeby się otworzyć, bo Bóg się otwiera. To nie znaczy, że Bóg nie działa przez tych, którzy według mnie działają w kościele tak zwanym zamkniętym. Działa. I myślę, że bardzo muszę sobie to ciągle przypominać, że nie mam monopolu na Pana Boga. To, że mam jakieś swoje doświadczenie, to jest jedno i warto je pielęgnować. Warto być go świadomym. Ale to nie znaczy, że Bóg nie działa przez innych ludzi. Tych, których unikam, których bym nie chciał spotkać na swojej drodze, których się może boję, którzy według mnie, no właśnie, są niegodni.
I to jest upokarzające. To jest to, od czego zacząłem dzisiaj, że Bóg upokarza. Oczywiście nie upokarza mnie w sensie, żeby mnie zniszczyć, nie wiem, podeptać, pokazać mi moje tak zwane miejsce, tylko upokarza oczywiście moją pychę. To, że ja wiem lepiej. Zobaczcie, dlaczego to jest takie ważne i mówię to na początku roku, wychodząc z tej dzisiejszej Ewangelii, no bo startujemy do czegoś nowego. Oczywiście, tak jak mówiłem wczoraj, jest to bardzo umowne, tak? No bo dzisiaj po prostu przestawiły się wskazówki zegara, jak każdego dnia, każdej nocy, lecimy dalej, ale mi chodzi o to, że zobaczcie, skoro startujemy z czymś nowym, to my też musimy odświeżyć, odnowić swój umysł, bo bez tego będziemy wchodzić dalej w te same kolejny, w te same buty i będziemy myśleć dokładnie tak samo i będzie nas to jeszcze bardziej męczyło. Taka nasza poukładana religia, czy religijność może nas bardzo usypiać. Bardzo. To jest coś, co grozi każdemu człowiekowi, nie tylko jakimś konserwatystom, nie jakimś tradycjonalistom. Łatwo ich tam zaszufladkować, powiedzieć, że to są ludzie, którzy budują sobie jakieś żywe muzeum i odtwarzają tylko scenki z przeszłości. To jest bardzo pyszne myślenie. I myślę, że warto sobie to dzisiaj powiedzieć, że każdy człowiek, bez względu na to, czy będzie w myśleniu swoim otwarty, czy zamknięty, bardziej tradycyjny, czy liberalny, każdemu grozi dokładnie ta sama choroba, to znaczy, żeby uśpić swoje serce, bo mam swoją religijność, bo mam swój przyczółek. I dlatego warto zobaczyć, że to może sprawić, że prześpimy całe swoje życie. No bo weszliśmy w jakieś kolejny, skądinąd subiektywnie powiemy, że one są słuszne, no bo ja się w nich dobrze czuję, tak? Ale to nie znaczy, że wszyscy się tam będą dobrze czuli. Pamiętacie też, wiele razy o tym mówiłem już przez te naście lat, jak tu gadam, że święty Ignacy mówił, że nie można prowadzić wszystkich tą samą drogą do Pana Boga, bo to byłoby nieszanowaniem ludzkiej wolności, to byłoby upokarzające dla tych ludzi, bo tak de facto, co ja bym robił? De facto bym mówił, że moja droga, bo ja cię teraz będę prowadził moją drogą, znaczy nie mówię teraz do jakiejś pani, że moja droga, tylko moja droga jest najlepsza, że ona jest jedyna, a to jest nieprawda, to jest pycha. Dlatego Bóg czasami upokarza nasze myślenie. I może warto, żebyśmy zobaczyli, że to takie budzenie nas, właśnie upokarzanie nas jest czymś nieprzyjemnym. My owszem, żyjemy w takim świecie, w którym ból nazwaliśmy złym uczuciem, a powtarzam, nie ma złych i dobrych uczuć, po prostu są uczucia i próbujemy się od niego za wszelką cenę odciąć.
A czasem boli nie dlatego, że jesteśmy w jakimś zagrożeniu życia, ale dlatego, że umiera nasza pycha. I dlatego warto czasami sobie pozwolić na to, pozwolić sobie na takie myślenie, że Bóg mi coś próbuje powiedzieć przez trudne doświadczenie. Nie dlatego, że chce mnie wypróbować, nie dlatego, że chce mnie upokorzyć, żeby mi pokazać, gdzie jest moje miejsce, tylko żeby mi powiedzieć i pokazać, że życie jest ciekawsze niż tylko to, co mi się wydaje za oczywiste. Tak to rozumiem. Kiedyś przeczytałem, nie wiem, czy to nie u de Mello, taką historyjkę, że przychodzi uczeń do mistrza i mówi tak: powiedz mi, mistrzu, co mam robić. A mistrz odpowiada: nie rób nic złego. Uczeń odpowiada: tylko tyle? Może to jest plan na nowy rok. Nie rób nic złego. Pozwól sobie na to, żeby rzeczywiście Bóg dawał ci takie sygnały, możliwości do tego, żeby się obudzić, żeby się przebudzić, żeby przebudzić swoje serce. Dzisiaj list do Hebrajczyków mówi, że kiedy nadeszła pełnia czasów, Bóg zesłał swojego Syna. Ta pełnia czasów cały czas się dzieje i my żyjemy w tej pełni, ale odkąd Syn przyszedł, to Bóg jest kimś, kto rozwala nasze ludzkie, również religijne schematy. I myślę, że warto tak wejść w ten rok, żeby dać się Bogu upokarzać, ale w tym sensie, o którym mówiłem, że będę otwarty na takie wszystkie sytuacje, w których moja pycha będzie przygnieciona i zgnojona, dlatego że ona zamyka mnie w drodze do szczęścia, ale też zamyka bardzo często drogę do szczęścia innym ludziom, tylko dlatego, że ja wiem, jak powinno być. No, to witam Was w nowym roku, 26. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za tamten rok, tak jak wczoraj już mówiłem, i zapraszam Was do wspólnej przygody w tym roku. Będziemy się tu spotykać, mam nadzieję, u Jerzego i czytać sobie razem słowo. I mam nadzieję, że będziecie mieć z tego jakiś dobry pożytek. Dobrego odsypiania nocy sylwestrowej. Trzymajcie się i tym, którzy mnie posłuchali w kwestii fajerwerków, szczególnie dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia i trzymajcie się. Do widzenia.